że do raportów NIK wdarły się bardzo populistyczne hasła, jak połowa samolotów M-346 Bielik była niesprawna, co jest bzdurą, bo w ramach sił powietrznych nigdy nie ma tak, że wszystkie samoloty są sprawne, zwłaszcza w sytuacji, gdy wojsko nie stworzyło odpowiednich magazynów z częściami zamiennymi do samolotów, jak to ma miejsce w krajach, które czasami zwykłem nazywać mianem cywilizowanych, w przeciwieństwie do kraju nad Wisłą. Poza tym to, że samolot jest w stanie lotnym, czyli nadaje się do lotu, to nie oznacza, że posiada wszystkie elementy wyposażenia, które są w 100% sprawne. Zresztą raport NIK miał sprawdzić wydatkowanie. Jeśli chodzi o tematykę okołodęblińską, to generalnie rzecz biorąc nazwijmy to po imieniu, jest tam sporo głupotek, a nie realną wartość operacyjno-taktyczno-bojowo-szkoleniową zakupionego i wykorzystywanego sprzętu. Natomiast obecnie w Polsce jako lekki samolot bojowy wykorzystywany jest samolot FA-50, o którym jego zwolennicy, a także o którym polskie media mówiły, że jest to mini F-16, co jest nieprawdą. Zresztą ostatnie informacje o tym, że Polacy dopiero teraz dokonali zakupu amunicji do działek wykorzystywanych w samolotach FA-50GF, pokazują, że z tego FA-50GF mini F-16 jak ze mnie baletnica. No i pokazuje to również, jakie głupie opowieści pojawiały się w polskich mediach. Natomiast trafiły na podatny grunt, ponadto bardzo szybko stały się elementem bieżącego sporu politycznego, którego obecność jest cechą naturalną w systemie demokratycznym.